Sylwetki polskich gangsterów na szczecińskim Żelechowie. Początkowo utrzymywali jedynie kontakty koleżeńskie. Grupa zaczęła popełniać wspólnie przestępstwa. Z racji swoich kontaktów z pruszkowskimi gangsterami zyskał autorytet w półświatku. Boss przebywał często poza Szczecinem, głównie w Szczecinie, przyjeżdżając do Szczecina z kilkudziesięcioma uzbrojonymi członkami grupy pruszkowskiej. Ale był na bieżąco informowany o wszelkich działaniach swojej grupy. W razie potrzeby interweniował również osobiście. Grupa zajmowała się głównie w Szczecinie. W kwietniu w grupie nastąpił kryzys alkoholu i fajnie było w Szczecinie. Wraz ze swoimi ludźmi zajmował się kradzieżą samochodów. Fajnie było.